Dzisiaj opowiemy sobie o węglu. Nie tym kamiennym czy brunatnym, tylko węglu medycznym. Tym, który był stosowany od dawien dawna. Wszyscy lekarze nie bali się go. W tej chwili jakoś w procedurach nie ma. Ale jeżeli lekarze nie chcą, to sami możemy zacząć stosować. Gdzie, jakie, w jakich okolicznościach? Zapraszam do odcinka. Tak zwany węgiel aktywny powstaje z węgla drzewnego. Uzyskujemy go przez spalanie drewna w niskim dostępie tlenu. Poddany on jest pod działaniu temperatury 900 stopni Celsjusza, a następnie poddany działaniu pary wodnej lub kwasu w celu tak zwanej aktywizacji, czyli zwiększenia powierzchni absorpcyjnej. Węgiel nie wchłania się z przewodu pokarmowego, dlatego jeżeli będziecie go stosować, nie powinniście się bać tego, że kupka jest czarna. Bo wiadomo, że uczyli nas, że jeżeli jest czarna, to znaczy, że krwawienie z górnego odcinka przewodu pokarmowego. Ale w tym wypadku to jest normalny objaw przy spożyciu węgla. Węgiel adsorbuje wszystko, nie jest selektywny. Wirusy, grzyby, bakterie, ale także żywność, leki, wszystko, co znajduje się w jelitach. Dlatego jeżeli przyjmujemy węgiel, powinniśmy go przyjmować 2 godziny przed zjedzeniem czegoś albo 2 godziny po zjedzeniu czegoś. Jeżeli przyjmujemy na zmianę jakieś lekarstwo i węgiel, to między lekiem a węglem musi być 2-godzinny odstęp. Węgiel popijamy wodą. Mogą to być tabletki lub proszek. Wtedy rozpuszczamy to w wodzie. Jeżeli bierzecie bezpośrednio do buzi, to może być takie niemiłe uczucie przylepiania się do podniebienia i można się zakrztusić. Węgiel aktywny ma działanie zapierające i przeciwbiegunkowe. Możemy go stosować w wypadku, jeżeli mamy wzdęcia po jedzeniu, występuje fermentacja, przelewanie się w brzuchu. Po prostu jako substancja aktywna zadsorbuje wszystko. Ponieważ jest substancją adsorbującą różne toksyny, więc trzeba by wiedzieć mniej więcej, jaka jest jego zdolność adsorbowania. 1 gram węgla może zaadsorbować na swojej powierzchni 1,8 grama sublimatu, 400 mg fenolu. Fenol to jest taka substancja benzenopochodna, tu macie Państwo wzór, która ma zdolność przenikania przez błony komórkowe. Jest substancją toksyczną.
I ten fenol może powodować nawet śmierć. Pamiętacie, w czasie II wojny światowej w pewnych obozach stosowano zastrzyki z fenolu. To jest właśnie ta substancja. My możemy się zatruć niechcący, jako substancją chemiczną. 1 gram węgla może zaadsorbować na swojej powierzchni 800 mg morfiny albo 350 mg fenobarbitalu. Fenobarbital, czyli preparat luminal, który kiedyś był bardzo powszechny, stosowało go się jako środek nasenny. Dawka węgla do stosowania leczniczego przy zatruciach musi być odpowiednio duża, z tego względu, że węgiel adsorbuje wszystko jak leci, łącznie z pożywieniem. Jeżeli się zatrujemy jakąś substancją toksyczną, stosujemy węgiel rozpuszczony w wodzie przez sondę do płukania żołądka. To się sypie dosłownie garściami. Pamiętam moje pierwsze spotkanie z zatruciem. Człowiek wypił jakiś rozpuszczalnik i pracowałem wtedy w Bełżycach. Kolega mnie puścił właśnie na tą robotę. No, jakoś poszło. Ale to dosłownie wiadro wody i sypiemy do tego węgiel, a później podajemy to przez wężyk. Może to nie wygląda pięknie, ale jest to skuteczne. I on to później wymiotuje. Węgiel aktywny jest stosowany także w kosmetologii, ponieważ działa bakteriobójczo, łagodząco. Maseczka jest bardzo popularna, bardzo prosto ją się przyrządza. Dodaje się troszkę wody, rodzajów maseczek jest pełno i nakłada się na twarz. Stosuje się taką maseczkę do cery tłustej, taką, która ma tendencję do wyprysków, trądziku pospolitego i zaskórników czy wągrów. I do skóry silnie zanieczyszczonej. Węgiel do takiej maseczki możemy łączyć z małą ilością miodu lub oleju. To też daje efekt terapeutyczny. Węgiel coraz częściej dodaje się także do past do zębów, ponieważ nie uszkadza szkliwa, działa przeciwbakteryjnie, łagodząco, znosi przebarwienie zębów, które wywołane jest przez palenie papierosów, kawę, herbatę czy czerwone wino. Niszczy też bakterie, które powodują próchnicę zębów i powodują ten tak zwany fetor ex ore, czyli przykry zapach z ust. Ale węgiel ma też jeszcze inne działanie. Odkryto w IX wieku naszej ery i do XIX wieku naszej ery używało się go do produkcji tak zwanego prochu czarnego, prochu strzelniczego. Obecnie proch czarny został wyparty przez proch bezdymny.
A czarny proch jest używany tylko przez, powiedzmy, miłośników broni czarnoprochowej. Odcinek o tym nagraliśmy na kanale Hubert Czerniak Włączamy Myślenie. Jest używany przy produkcji fajerwerków, przez konstruktorów rakiet i przez modelarzy. Proch strzelniczy składa się w 75% z saletry potasowej, czyli azotan potasu, 15% węgla drzewnego i 10% siarki. Substancje te mielimy i mieszamy na początku rozdzielnie, żeby nie doprowadzić do zapłonu. A później mieszamy to w bębnach z mieszalnikiem kulowym, tak zwanych bębnach kulowych. Chodzi o to, żeby były beziskrowe. Ale idealne proporcje to są właśnie tutaj. Saletra potasowa 74,64%, węgiel drzewny 13,51% i siarka 11,85%. Najlepsze drewno do produkcji węgla drzewnego, do prochu strzelniczego pochodzi z szakłaka, ale u nas używa się wierzby. Szakłak to jest taka roślina rosnąca w Polsce, która dostarcza żywności 45 gatunkom owadów, 19 gatunkom ptaków i 8 gatunkom ssaków. Zawiera w sobie te same składniki co kruszyna. 30 owoców tej rośliny powoduje biegunkę. Owoce i korę szakłaka zbieramy jesienią i suszymy w temperaturze normalnej, takiej 30 do 40 stopni. Szakłak ma właściwości przeczyszczające i pobudzające perystaltykę jelita. Powoduje przekrwienie miednicy mniejszej. W starożytności stosowało się do barwienia różnych materiałów, tak wełnianych, lnianych, bawełnianych. Jeśli chodzi o działanie substratów wchodzących w skład prochu czarnego, saletra, co prawda nie była to potasowa, tylko troszkę łagodniej działająca, więc amonowa. Jak to działa? Mieliśmy okazję przekonać się koło Bejrutu w Libanie, kiedy skonfiskowana saletra amonowa była przez wiele lat przetrzymywana, no i doszło do zaniedbań i doszło do eksplozji. 4 sierpnia 2020 roku eksplodowało 2750 ton saletry amonowej. Saletra amonowa jest nawozem azotowym.
niezbędnym do produkcji rolnej. Ale można zrobić sobie kuku, jak widzicie na załączonym filmie i zdjęciach. I siła rażenia tego środka jest naprawdę duża. Pamiętam, jak jako dziecko bawiliśmy się w tworzenie wulkanów. Mieszało się saletrę potasową, to jest taki biały proszek, który się dodawało do mięsa, żeby peklować to mięso. Chodzi o to, żeby mięso miało taki czerwonawy kolor, a nie siny. Wtedy wygląda żywiej. Dosypywało się cukru i to się podpalało. I to taki był fajny wulkan Wezuwiusz, który eksplodował. I zostawała taka skorupa brunatna. Ale wy się tak nie bawcie. Chyba że przyjdzie czas, kiedy reptilianie nas zaatakują i będziemy musieli coś z tym fantem zrobić. Dziękuję bardzo. Oglądajcie, subskrybujcie, komentujcie i przekazujcie dalej. Do zobaczenia.